Cześć pyszczki. Cześć pyszczki. Cześć moje słodkie, słodkie, senne pyszczki. Mi tu bardzo słodko teraz pachnie, bo przed chwilą nagrałam filmik na, na TikToka o moich ulubionych waniliowych perfumach, więc jak macie ochotę, to zapraszam. Tak, i bez zbędnego przedłużenia powiem wam, o czym będzie dzisiejszy filmik. Słuchajcie, chciałam sobie dzisiaj pofarbować włosy. Nie na ciemniejsze, bo jestem dumną blondynką. Bardzo mi się ten kolor podoba i nie mam zamiaru go zmieniać. Ale słuchajcie, kupiłam sobie farbę. Oczywiście to tak nie wyjdzie na moich włosach, no nie. Ale chciałabym troszeczkę ten kolor, wiecie, odrzucić, żeby on nie był taki, taki żółty, taki żółty, taki żółty. I chcecie to zrobić ze mną? Zapraszam. E, I... A swędzi mi nadgarstek, dobra. Także pomyślałam sobie, że całkiem fajne dźwięki mogą być, wiecie, dźwięki czesania włosów, ostukiwania pudełek, które idę na paznokcie, więc będzie troszkę przyjemniej. Słuchajcie, nie mogę się ogarnąć coś z tymi filmikami ostatnio. Nie mogę. Zdrowie mi szwankuje. Nie wiem. Stwierdziłam, że po prostu będę nagrywała i już, bez tłumaczenia się. Dobrze, słuchajcie. Mam tutaj miskę. Taką miseczkę. U. <laughs> W ogóle nie zwracajcie uwagi na siniaki, nikt mnie nie bije, spokojnie. To od dzieci moich. Dobra. I kupiłam dwie takie farby. To sobie je otworzymy. Sobie je otworzymy. <clears throat> Okej, dobra, muszę się skupić. Dobrze. Tutaj mamy odżywkę, przyda nam się na pewno. Tutaj mamy ten cały, w to będę dawała nasz żel koloryzujący. Tu mamy żel Interesujące. A tak by the way, wiecie co? Nie zniszczyły mi się jakoś bardzo te włosy, ale moje końc- końcówki włosa są cieńsze, więc pewnie będę podcinała je o tak. Ale co tam? Wiecie co? Powiem wam tak, raz się żyje. Ja zawsze już chodziły za mną te, te blond włosy, więc myślę sobie, co będę cały czas tak ten się stresowała i myślała o tym, czy to w końcu zrobię. Dobra, Suza. <laughs> Już milion lat temu je pofarbowałaś. Nienawidzicie mnie, ups. Okej, nieważne. A śmierdzi. Uff. Słuchajcie, ale daje czadu. W ogóle dodam dzisiaj ten filmik. I chyba na TikToka wejdę na... A może tutaj na YouTube'a wejdę, nie wiem, zobaczymy. Na tego, na live'a. W ogóle ostatnio się mnie ktoś zapytał w komentarzach, czy powiększałam usta. Nie powiększałam, tylko je sobie tak obrysowuję. Dobra, słuchajcie. I teraz y, takie wyciągane to. Takie wyciągane. Dodam to do tej miski. Bo mi tak chyba będzie wygodniej. Może mi nie być. Szybki thumbnail. Może. Mam nadzieję, że mi będzie wygodniej, słuchajcie. W ogóle doszło do mnie, że jestem takim słabeuszem, jeśli chodzi o złe komentarze, że naprawdę wstyd, wstyd, że ja się tak przejmuję. A zawsze jak myślałam sobie, że będę kiedyś coś nagrywała, to myślałam sobie, żaden, żaden ten hejt na mnie nie będzie działał, słuchajcie. A to jest nieprawda, bo na mnie nie działa na, nawet rękawiczki. Bo to nawet nie chodzi o hejt, na mnie działają zwykłe, konstruktywne, chyba nawet komentarze, nie wiem. Ale wiecie, to też wydaje mi się, że dlatego, bo chciałabym wszystkich uszczęśliwić.
Już wam o tym mówiłam. Dobra, robimy kolejną buteleczkę, kochani. To strasznie śmierdzi. Dawno nie farbowałam włosów sama, słuchajcie. Także... Shake, shake, shake. Okej. Tak sobie myślę, że może lepiej byłoby z tego, ale już... Już jest w ptokach. Dobrze, pyszczki kochane, słuchajcie. Zaczynamy teraz fun part, czyli wyczeszę się i będziemy farbować. Dobra, założę rękawiczki, słuchajcie. A to jest fajny dźwięk, ja lubię taki crinkle, crinkle sound. Chciałam wam powiedzieć, że jeśli myślicie, że nie odczuwam przyjemności z nagrywania, to się tak mylicie. To była jedna z najprzyjemniejszych rzeczy. No ale widzicie, jak człowiek non stop jest na coś chory, albo ma jakieś inne problemy typu rodzinne, no to się aż odechciewa, wiecie, to trzeba być wesołym tutaj jednak. No, ale już więcej nie mówię.
Dobrze, że mam jeszcze jedne takie rękawiczki, bo może użyję je stricte do filmiku. Okej. Słuchajcie, dobra. Spinam sobie moją klamrą z Rossmanna. I nie wiem teraz, czy bluzki nie założyć jakieś takie. Słuchajcie, coś mi do tej, tej, do tej farby mi wpadł rękaw jakiegoś tam, dobra, nieważne. Zaczynamy. Dobra. Nie będziemy się jakoś zastanawiać. Jedziemy. Uff. Uff. Słuchajcie, to jest chyba tyle amoniaku, ja nie dam. Wow. I co teraz, jak położę na mojej czarnej bluzce? Okej. Dobra. Jakoś tak to zrobię. I teraz lecimy dalej.
Słuchajcie, oglądacie coś dobrego na Netflixie? Bo ja teraz znowu zaczęłam oglądać Bonera. W sensie Egzorcystę. Bogdana Bonera. Nie wiem, czy kojarzycie. I Bojacka Horsemana. Nie oceniajcie. I jeszcze, jeśli mam wam polecić coś fajnego, to będzie to Santa Clarita Diet z Drew Barrymore. Zarąbisty jestem, serio. Ja się tak śmieję na nim, że serio. Jak jakaś elficka księżniczka. Ech. No, także koniecznie dajcie mi znać. Ja głównie chodzi mi o komediowe seriale. Bądź takie głupie, wiecie. Bo ja lubię filmy, które są poważniejsze, ale na seriale już nie mam psychy chyba. Chyba że macie jakieś naprawdę rewelacyjne, to możecie mi polecić. Ale już jak wiecie, po pracy to nie mam ochoty na nic e, smutnego. Ciekawe, jak to wyjdzie. Jak nie będzie żadnej zmiany, to się troszkę zdenerwuję. W ogóle się nie zdenerwuję, dajcie spokój. Okej.
Dobrze. I ostatni raz. <laughs> Widzicie? Już mam od razu lepszy humor, jak zaczynam nagrywać. Po prostu muszę to robić i tyle. Muszę to... Muszę ustawić statyw, ustawić telefon, wyjąć mikrofon i zacząć nagrywać. A nie się cackać i bać i już nie wiem, co się ze mną dzieje naprawdę czasem. Kurczę, mam nadzieję, że mi starczy. O nie, to był błąd. Mam nadzieję, że mi starczy, bo już mi się kończy. Uff. Płaczę. Dobra, słuchajcie. Dobra, słuchajcie. Posiedzę z tym trochę. <laughs> Pójdę ogarnąć włosy. I widzimy.
Widzimy się chyba na live'ie. Boże święty, i znowu będziecie się denerwować, jak nie przyjdę. Ale przyjdę. sto procent. Więc do zobaczenia. Dziękuję, że byliście tutaj ze mną. Pa!